Braun. A to jest y, y, no, kolejny odcinek twierdzy, ale nie tak jak y, zawsze, no tylko taki odcinek moje ha hacjenty, moja hacjenta. Y, chciałem właśnie pokazać mój zamek, który budowałem no, no niemały czas, jakieś chyba z pół godziny go budowałem, no ale no jest. Ta data nie jest prawdziwa, spokojnie. Eee, I właśnie chciałem wam pokazać. No to po prostu wczytajmy do mapy. O. Dobra. O, jakie lagi. Dobra. Powinno być odlagowane już. Dobra. Oto właśnie mój pałac. E, tu jak widać mam e, te właśnie oto. Żeby tu właśnie łucznicy aż tak bardzo nie dostawali. No i tu przy każdym tak samo zrobiłem, jak widać. Tu są wieże, tu są wilcze kojce. Znaczy tu są te te mm, kurde. Wilcze doły, a tu są kojce z psami. No wiedziałem coś, że ko ko kojce. E, tu mam ogrom domków. Wiem. Tu mam, e, to tak naprawdę jest jakby inżynierskie, bo tu są akurat ci kapłani, to tak tylko dałem dla wyglądu. Nie miałem co tu w puste miejsce postawić. To akurat się przyda, to w kilku miejscach postawiłem, bodajże. A jak nie, no to no, postawiłem, no wiedziałem. No i tu też jest, dobra. O. Y, tu mamy tak o. Y, koszary europejskie, koszary arabskie, yy, inżyniernia kopaczy, inżyniernia inżynierów, tak? Cechy inżyniera, no, ja się z tym. Yy, to jest kocioł z olejem, no i tu są koniki oczywiście. Tu jest, yy, jak dobrze pokazane na mapie, jest jedna warstwa murów, troszkę grubych, druga warstwa murów, plus wszystkie te budynki i dopiero do mojego lorda. Tutaj tak samo. To, to, no i to. No tutaj też mury, przejście, mury. A tutaj są mury. No i piekarni to. Ale tu jest woda. Więc według mnie przeciwnik albo będzie tu atakował, albo tu. No mniejsza z tym. Mm, tu jeszcze postawiłem trochę wilczych dołów przy, ka prawie przy każdej bramie.
I tu jeszcze psy. I tutaj trochę wilczych dołów. Tylko tak nie dodałem, bo tu myślę, że tu mi chyba nikt nie wejdzie, chociaż mógłbym dać. Chyba. Dobra, tu sobie kilka damy. Nie potrzeba za dużo, bo to i tak przejścia takiego aż fest nie ma. Dobra, tak powinno wystarczyć. No. I tak o. Yy, są tu cztery te duże tylko. Największe właśnie yy, wieże są tylko tutaj. Jest ich cztery. Gdzie mogę postawić to. I na wszystkich jest to samo. Mangonele właśnie, jak słyszeliście. Yy, no, a tak to są już mniejsze wieżyczki, te po piętnaście bodajże kamienia. Tak, ona piętnaście jest na pewno. No i tak o. Bramy już nie oszczędzałem z bramami tutaj, wejściowymi. One były największe, oczywiście tutaj, żeby więcej miały e, H P, bo na przykład taka ma dwieście, dwa tysiące. O kurwa. Coś mi się zgubiło. A taka brama ma tylko tysiąc, więc no to jest jak dwie T, więc no, tu jest cztery tysiące, ale to są mury i to. Tylko takie małe bramy, bo nie chciało już mi się dawać yy, zbyt dużych. No i tu są moje właśnie jakby jedzonko moje, tak jakby. To są młyny, żeby to przepalać. No i tu troszkę sobie porobiłem tych, tych, które są właśnie na miecze i w ogóle. No. Na kuszników, tak? Czy łuczników? No, kuszników. Yy, I tu nie, zaraz mi powiecie, że pewnie, że mogłem dać więcej miejsca na to. No ale jakbym dał jeszcze więcej, to zamek już by było ho, ho, prawie nie do wytrzymania z, z gospodarką. I tak już jest, bo już próbowałem na nim grać. Nie polecam. Mm, tu dałem wodę, bo tu po prostu nie, no już nie chciałem yy, nic dawać. To nie było sensu. Bo jakby dał jeszcze więcej tego, to jeszcze więcej ludzi bym musiał, jeszcze więcej gospodarki i tak. A jak na przykład chcę coś dać, to jeszcze tutaj mogę trochę dać. No i tutaj mam jeszcze miejsce. Jeszcze. E, teraz mój zarobek główny prawie. Że e, trochę tylko powiększymy mapę. Żelazo. Żelazko, tak. E, e, kamieniołom. No. E, no i tu farmy, żeby żywność trochę tego. Tu kilka tylko tych dałem, żeby było. I tylko. To akurat dałem na skóry, żeby dla garbarni, ale na razie jeszcze nie budowałem.
A to akurat dałem, jak testowałem y, mapę, więc to, tego akurat nie ma na normalnym, jak gram. Jak grałem, to tego nie było. Teraz sobie to dałem, przed. No i tu jest warownia, bo to jest na trzy osoby. No, numer dwa, no. On ma prawie samo, tylko że mniej. Bo on ma tutaj, to i to, ale akurat tego nie mam. I on ma ta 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 warow. Właśnie posterunek arabski, w którym mogę zwiększyć to, ale mniejsza z tym. Eee, zamurowałem go z tego powodu, że jakbym to e, odmurował, ja to później, jak ja sobie sam grałem, ja to sobie po prostu e, odkopałem i wtedy armia trzystu ludzi z jednego posterunku i z drugiego trzysta czy ileś, plus ich wojska ruszyły wszystkie na mnie. To było oko... A tu jeszcze nie oszczędzałem się, że nie dawałem szczura czy jakiegoś tam dupka czy coś. Dawałem normalnie yy, wilki jakieś, nie wiem, sułtany, nie sułtany, tylko saladyny, kalify i takich tam takich trudniejszych. I kuźwa, jak oni ruszyli na mnie, i lwie serce też próbowałem, z lwie sercem jeszcze gorzej, lwie serce. To dwóch, na, bo to właśnie oni są razem, ci, dlatego to jest, ja mam taką od razu warownię, ale ja mam strasznie trudną gospodarce, oni są od razu razem, oj, przepraszam, od razu razem, więc no, trochę yy, kiepskawe, jak ja właśnie to zrobiłem, to było osiemset ludzi na mnie zaatakowało, ledwo co ruszyłem życiem, przyznam się szczerze, że tej części w ogóle nie miałem i chyba ty wiesz i bramy. Yy, tylko, bo tam właśnie się respią, jak dobrze widać, tu się respi tylko łucznik i rycerz i pałkarze, włączyłem katapulty, a tu się respią łucznicy i zbrojni. No. I jak to na mnie wszystko ruszyło, to nie miałem żadnych szans prawie. Miałem trochę mało kuszników. Myślałem, że sobie dam radę, ale jednak nie dałem. No, ale myślę. Yy, teraz do oceny. Jak na gospodarkę ja siebie oceniam yy, słabo, bo ja wiem, że ja tego bym nie wyżywił całego, bo to jest chyba ze dwieście ludzi i od razu tak, żeby wyżywić, to jest masakra. Chciałem sobie...
Musiałem sobie trochę żarcia to kupić, bo tak to bym nie dał rady. No ale przecież jeszcze z tym. Yy, gospodarkę oceniam pięć na dziesięć. Tak. Yy, I obronę, czyli właśnie wojnę, praktycznie no, obrona. Oceniam siedem na dziesięć, ponieważ no nie oszukujmy się. Nawet pokażę tylko. To zwolnię. Nawet pokażę, żeby nie było. Nie wiem, z dziesięciu, kata, dziesięć katapult z palcem w dupie mi rozjebie pół zamku praktycznie. Więc ja w ogóle bym miał szans z katapultami, dlatego tam właśnie wyłączyłem. A ci przeciwnicy, co dawałem, właśnie mieli katapulty, ale oni już mieli dużo, dużo, dużo w mniejszych ilościach, bo tam byli respiły się naprawdę w dużych ilościach.
Zajmuję stanowisko na machinie obleżniczej. Zajmuję stanowisko na machinie obleżniczej. Zajmuję stanowisko na machinie obleżniczej. Zajmuję stanowisko na machinie obleżniczej.
Dobra, jeszcze tutaj.
Rozkazy zapamiętane. Zajmuję stanowisko na machinie obleżniczej.
A reszta wypieprzyć.
Zwolniony ze służby. Proszę łaskawość.
A jeszcze tutaj.
Zajmuję stanowisko na machinie obleżniczej. Zajmuję stanowisko na machinie obleżniczej. Mój panie, do obsługi tego urządzenia.
No, mniejsza z tym, jak ja to ustawiłem. E, po prostu chcę wam pokazać, jakby to było. Jakby mi zaatakowało osiemnaście katapult.
Mój panie, do obsługi tego urządzenia.
Jak ja czasami na przykład przeciwników atakuję. Ja tylko chcę pokazać, kurde.
Mój panie, do obsługi tego urządzenia potrzeba kilku wyszkolonych inżynierów. Mój panie, do obsługi tego urządzenia potrzeba kilku wyszkolonych
Możesz kuźwa mać, jeszcze nie mam zasięgu. Ja pieprzę, jak to daleko niby. Kurde, bo ja muszę się spieszyć, bo czasem odcinek miał być króciutki, ale jednak się trochę przedłuży, niestety. O kurde. O ja pieprzę. Chyba wam tego nie pokażę niestety.
Mój panie, do obsługi tego urządzenia potrzeba kilku wyszkolonych inżynierów.
Nie wiem dlaczego to... Dobra.
Katapulta przygotowana do latania.
A teraz można nawet tak daleko, no ja pieprzę. I to zaatakowało trzynaście aktualnie katapult. A, dobra, bo te mi zliczyło, dobra. No ja pieprzę. Co, co właśnie robią te kilka katapult? No właśnie. Niszczą cały zamek. Więc no, dlatego dałem właśnie obronę. Yy, nie wiem, ile tam dałem, ale dałem taką małą. Z tego powodu, że no, obrona nie jest zbyt dobra. No ale właśnie ten pomysł mi przyszedł na, przyznam się, bez bicia. Ten pomysł przyszedł mi przed feriami na lekcji historii. Sobie siedzę w ławce przy-, z kolegą i tak sobie myślę. Narysowałem sobie szkic na kartce. Jak ja to zobaczyłem w domu, musiałem to od razu zbudować. No i zbudowałem, ale jak na początku się tak cieszyłem, tak jarałem tym, ale później jak zobaczyłem, jaka to gospodarka wielka, jak ten, to jednak tak pomyślałem, o kurwa, to jednak niedobry zamek. No, oceniajcie mój pomysł w komentarzach. Jak macie jakieś pomysły na zamek, wysłajcie mi linki do tego w komentarzach też, pod, film, pod tym filmikiem. No i trzymajcie się i cześć!